Cześć, tutaj Paweł Sawicki, witam na kanale. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek, mianowicie jak każdy wie, jestem, jestem kulturystą i żołnierzem. Na tym kanale głównie zajmujemy się strzelaniem, ale też miałem sporo zapytań na swoich social mediach, między innymi głównie na Instagramie, o tym, jak komponuję dietę do utrzymania sylwetki, mianowicie jeżeli chodzi tutaj o ćwiczenia, ćwiczenia dobowe na podwójnej dobie, jak ustalam swoją kalorykę dwa dni przed, dwa dni przed zajęciami, w trakcie zajęć i po zajęciach. Bycie, bycie żołnierzem, łączenie ogólnie swojej pasji, jaką jest kulturystyka, do tego, czym się na co dzień zajmuję, czyli jestem żołnierzem, jest tak naprawdę bardzo ciężkim przedsięwzięciem z tego względu, że nie zawsze możemy podtrzymać dietę, nie zawsze możemy utrzymać tą dietę tak jak należy, pilnować godzin, pilnować posiłków takich jak mamy tak naprawdę w swojej kaloryce i przez to właśnie często wypadają nam ćwiczenia, często wypadają nam zajęcia dobowe na podwójnej dobie, czy poligony, czy inne jakieś przedsięwzięcia, które tak naprawdę dobrze trzeba rozplanować pod kątem kaloryki, żeby utrzymać fajną sylwetkę. Jeżeli ja jestem kulturystą, muszę oczywiście dbać o to, żeby moja kaloryka, moje produkty były dobrze zbilansowane, żebym miał energię i żeby po prostu rozplanować to mądrze, tak żebym mógł ten zasób kaloryczny mieć cały czas tak naprawdę na zerowym, minusowym i na plusowym, na plusowej podaży, tak? Według mnie takim najważniejszym sposobem na utrzymanie sylwetki, oczywiście tutaj mówię o pracy jako żołnierz, który bierze udział tak naprawdę w czynnej służbie i w zajęciach właśnie typu, gdzie nie zawsze jest czas, żeby zjeść, żeby wypić, żeby uzupełnić witaminy i tak dalej, i tak dalej. E, najlepszym sposobem na takie coś jest rotacja. Rotacja węglowodanami, przede wszystkim rotacja węglowodanami. Nasz organizm e, pobiera, e, daje energię na całe ciało e, poprzez e, dodatni zasób węglowodanów oraz lub, lub tłuszczy. Ja jestem, ja jestem zwolennikiem diety węglowodanowej i już Wam tłumaczę, jak robię ten podział rotacji węglowodana, węglowodanami. Ogólnie bardzo wysoką kaloryką, dwa dni przed zagadnieniem, w trakcie zagadnienia i bezpośrednio po zagadnieniu odbudowa wagi i odbudowa kalorii. Zaczynamy sobie od pierwszego dnia, czyli mamy dwa dni do ćwiczenia. Jeżeli mój zasób kaloryczny, czyli na przykład moja ilość węglowodanów wynosi na przykład czterysta gramów, mówię tutaj o gramaturze produktu, czyli na przykład wychodzą to, przypuśćmy, cztery worki ryżu, to dwa dni przed ćwiczeniem zwiększam moją kalorykę o sto procent, czyli wychodzi nam osiemset, tak? Jeżeli mamy czterysta, mamy osiemset, czyli osiemset gramów węglowodanów na dzień. Jest to do, już u mnie e, mocno dodatni bilans kaloryczny, który sobie gromadzę przez te, przez te dwa dni przed danym przedsięwzięciem, na to, żeby moja kaloryka była w jak najwyższym pułapie. E, Jeżeli chodzi tutaj o produkty, produkty mogą być różne, bo mamy źródło węglowodanów tak naprawdę różnych. Ja jestem zwolennikiem spożywania ziemniaków. Ziemniaki mają bardzo dużo witamin, mają skrobia. E, Oczywiście mowa tutaj o kleikach ryżowych, o kaszach różnego rodzaju, czy to kasza bulgur, czy to kasza gryczana, e, czy to, czy to ryż basmati, czy to ryż jaśminowy, paraboliczny i tak dalej, i tak dalej. Jest to tak naprawdę bardzo szeroka gama e, produktów węglowodanowych, które e, wchodzą w skład mojego, e, mojego, e, mojego bilansu kalorycznego, tak? Jeżeli chodzi tutaj o białko, oczywiście standardowe, standardowa gramatura, ja jem po dwieście pięćdziesiąt gramów mięsa na każdy posiłek i w takim dniu, dwa dni przed, przed, dwa dni przed przedsięwzięciem, zaczynam sobie te ładowanie węglowodanami, czyli jak wspomniałem, jeżeli mam zasób kaloryczny czterysta na dany dzień, to w tym dniu ładowania wrzucam sobie osiemset. Białko trzymam na stałym poziomie i oczywiście dorzucam wtedy sobie jeszcze dodatkowe węglowodany, węglowodany z owoców, żeby uzupełnić fruktozę i tak dalej, żeby nasycić po prostu mój organizm jak największą ilością kalorii, żeby złapać jak największy bilans kaloryczny. Jesteśmy po pierwszym dniu ładowania. Oczywiście mój, mój bilans kaloryczny jest na poziomie plusowym. Przychodzi nam drugi dzień ładowania, czyli standardowo, jeżeli mam kolejny dzień ładowania i przypuśćmy na ten kolejny dzień ładowania mam ustalone w stałej diecie czterysta gram węglowodanów, oczywiście mówię tutaj przykładowo czterysta gram węglowodanów, czyli cztery worki ryżu lub pamiętajcie, że odpowiednik jednego worka ryżu, jeżeli chcecie zjeść ziemniaki, to jeden worek ryżu to jest odpowiednik czterystu gram ziemniaków. Wtedy to wychodzi mniej więcej ta sama gramatura, ta sama kaloryka, tak? I ta sama ilość węglowodanów. I mamy drugi dzień. Drugi dzień, jeżeli mam czterysta gramów węglowodanów, ponownie wrzucam sto procent więcej, czyli osiemset gramów węglowodanów, białko trzymam na stałym poziomie i do każdego posiłku dorzucam tłuszcze, ale tłuszczy dorzucam w małej ilości, około dwudziestu do dwudziestu pięciu gram masła orzechowego e, lub jakichś cukrów prostych, może być to dżem, może być to, e, może, mogą być to też również owoce. E, I po prostu mój po, w tym dniu zjadam pięć posiłków, gdzie zazwyczaj jem sześć posiłków, to w tym dniu zjadam pięć posiłków ze swojej, ze swojej stałej kaloryki Natomiast szósty posiłek już przed snem, e, dzień przed ćwiczeniem na noc, e, robię sobie po prostu takiego cheat meala, czyli cheat meal polega na tym, że wrzucamy sobie e, taki ostatni posiłek doładowywujący, żeby złapać ten najmocniejszy bilans kaloryczny e, dodatni, żeby uzupełnić ten glikogen, który jest już tak naprawdę uzupełniony, bo od tej ilości węglowodanów glikogen, który mamy zgromadzony w naszych, e, w naszych komórkach mięśniowych, już jest naprawdę dobrze uzupełniony i jestem tak naprawdę gotowy e, pod każdym kątem na, na to, by e, bytować w lesie dobę czy tam, czy tam dwie. I zazwyczaj ten ostatni posiłek składa się u mnie z pięćset gramów frytek. Do tego wrzucam sobie już tłustą rybę, żeby te tłuszcze się jeszcze dłużej troszeczkę rozkładały przez, przez noc. Jest to, może być to tłusta ryba, bądź może być to tłusta wołowina, może być to antrykot, może być to rostbif. I do tego jeszcze wrzucam oczywiście coś, z czego, to, z czego naprawdę słynę. Osoby, które śledzą mnie na Instagramie, wiedzą, że jestem zwolennikiem lodów, także wrzucam sobie jeszcze na koniec tłuste lody w postaci Berry Jerry lub Häagen-Dazsy, bo to są tak naprawdę bardzo mocno kaloryczne lody, <laughs> oczywiście też bardzo smaczne, ale myślę, że tutaj na mnie reagują, na, na mnie działają bardzo dobrze i tak kończę moje dwa dni tego ładowania kalorycznego i jeszcze jestem tak naprawdę gotowy na, na, te, na, moje, na moje wyjście tak naprawdę na ćwiczenie i, i wiem, że mogę spokojnie działać, tak? Przychodzi dzień, przychodzi dzień ćwiczenia, czyli jeżeli mamy dzień ćwiczenia po dwóch dniach ładowania, jest tutaj troszeczkę już trzeba podejść inaczej do diety. Przede wszystkim, jeżeli wychodzimy na zajęcia dobowe lub na podwójnej dobie, na moim głównym czynnikiem nie będą tutaj teraz posiłki, tylko tutaj będzie już odgrywał bardzo mocno rolę sprzęt. Sprzęt, który będzie mi towarzyszył właśnie na dobie lub na podwójnej dobie. Oczywiście jest to wyposażenie, które tak naprawdę będzie mi niezbędne do prawidłowego działania, do prawidłowego funkcjonowania w terenie. Tak? Jeżeli jest to las, to oczywiście e, muszę być wyposażony w karimatę, muszę być wyposażony w śpiwór, muszę być wyposażony w dobry plecak, odzież przeciwochron-, odzież e, przeciwdeszczową, do tego e, jakaś pałatka, do tego jeszcze e, czasami biorę zapasowe buty, e, no i oczywiście sprzęt, który, na którym będę pracował. Jest to chest rig, e, tak naprawdę jest to, e, jest to są to szelki, które umożliwiają mi założenie tutaj z przodu i włożenie, włożenie tutaj w, w przedni pas magazynków. Natomiast na plecach jest to dobre, że mam możliwość założenia plecaka bez żadnego dyskomfortu i bez, bez żadnego problemu mogę sobie tutaj ten sprzęt rozmieścić na sobie, że nie będę miał po prostu żadnego problemu z funkcjonowaniem, tak?
I tak, jeżeli mamy na przykład, jeżeli chodzi tutaj o sprzęt, oczywiście mamy tutaj głównie, główny temat w tym odcinku jest taki, że po prostu ustalamy kalorykę, tak? Czyli już Wam mówię, jak wygląda kaloryka. Dzień wcześniej przygotowuję się na wyjście do lasu, czyli e, muszę tak samo jak każdego dnia, moja, e, moja kaloryka musi być zbudowana albo z tłuszczy, albo z węglowodanów. Oczywiście tutaj już będę bazował bardziej na tłuszczach, czyli na produktach tłuszczowych, z tego względu, że tłuszcze dłużej się rozkładają w organizmie, dłużej się trawią i dłużej trzymają tą sytość tak naprawdę, tak? Są to różnego rodzaju sery cheddar, są to masła orzechowe, są to ryby w puszkach, tak, łososie. I mogę też sobie zrobić takiego bardzo mocno kalorycznego omleta, który zajmuje tak naprawdę bardzo mało miejsca, ale jest bardzo kaloryczny. I zjedzenie na przykład takich dwóch omletów, bo nie mam możliwości zjedzenia tutaj posiłku co trzy godziny i roz, rozplanowywuję sobie, czyli dzień wcześniej tworzę sobie, robię sobie takiego omleta już na wyjście, czyli jest to, e, są to składniki z płatków owsianych, z białek jaj, z całych jaj, e, do tego mogę wrzucić jakieś owoce i dodatkowo jeszcze posilam tutaj się masłem orzechowym, żeby podbić jeszcze mocniej tą kalorykę, bo tutaj kaloryka będzie na pewno okrojona, bo mój, e, moje spożywanie posiłku w tym dniu to będzie maksymalnie dwa posiłki. Rano, gdzieś tam może jeszcze wieczorem i muszę być po prostu, no muszę mieć po prostu miejsce na sprzęt, a nie na jedzenie, tak? Czyli moja kaloryka wygląda tak, że komponuję sobie omlet wysokokaloryczny, mniej więcej węglowodanów na ten dzień wychodzi około dwieście gram, czyli taki omlet z dwieście gram płatków owsianych, z, z czterystu mililitrów, przepraszam, z czterystu gramów białek jaj, czterech całych jaj, do tego można do, dodać trzysta gramów owoców i będzie to tak naprawdę taki podwójny omlet, ale bardzo syty. I do tego około, na ten cały omlet około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu gram masła orzechowego. Spożywam to już działając w terenie, czyli jeżeli mam jakąś chwilową przerwę, mogę sobie wyciągnąć, mogę sobie szybko zjeść, posilić się, mogę go schować i yy, tak naprawdę energię mam już praktycznie na większość dnia. Musimy pamiętać też to, że ten glikogen i te węglowodany, które zgromadzone były, yy, które zjedzone były dzień wcześniej, yy, przepraszam, dwa dni wcześniej yy, i dzień wcześniej, dały mi taki yy, bilans kaloryczny, że ten bilans kaloryczny, mimo że pracuję w terenie, to ten bilans kaloryczny jest dalej Na plusie. On jeszcze się nie wyrównał na bilans zerowy. Chodzi o to, żeby nie dopuścić do tego, żebym jak najdłużej, żebym długi, długi okres czasu był poniżej tego, tej kaloryki, tej kaloryki poniżej zera, tak? Czyli zjadam sobie na ten posiłek, zjadam sobie w tym dniu posiłek rano, posiłek wieczorem i tak naprawdę na ten dzień to będzie tyle. Kolejnego dnia, jeżeli jest to, ja tutaj mówię o pojedynczej dobie, kolejny dzień, jeżeli mam, jeżeli mam dwa dni takiej doby, w drugim dniu również bazuję na produktach też głównie tłuszczowych. Są to przede wszystkim, przeważnie jest to ser cheddar, który się też długo roz, rozkłada, masło orzechowe, ewentualnie biorę też dodatkowe jakieś konserwy, konserwy proteinowe, które nabywam na internecie, w sklepie internetowym. Jest to tak naprawdę stuprocentowa pierś z kurczaka, żeby mieć te źródło białka, żeby mieć te źródło energii również z węglowodanów i z cukrów. To też biorę jakieś batony proteinowe, potrafię zjeść czekoladę, bo czekolada też się długo rozkłada w organizmie, daje też energię, daje troszeczkę żelaza. Także jest to też ważny element, który tak naprawdę daje mi ten bilans kaloryczny na, na tym poziomie, na który oczekuję, energię, której potrzebuję i tak to wszystko wygląda w ciągu tych dwóch dni dobowych. Tak? Jeżeli chodzi tutaj o wodę. Wodę spożywamy w ilościach różnych. To zależy wszystko od tego, w jakim terenie się poruszamy, jaka to jest pora roku, czy jest to zima, bo byliśmy kiedyś, byliśmy niedawno na takim ćwiczeniu, gdzie temperatura była cały czas minusowa. Oczywiście tutaj był okrojony sen, bo sen, snu było, by, były to zajęcia na podwójnej dobie. Snu było około tak naprawdę może z cztery godziny. I mieliśmy taką sytuację, że mieliśmy przy sobie cały sprzęt i padła komenda, że teraz zrzucamy to, co mamy w plecakach i bierzemy w ręce to, co tak naprawdę jest nam niezbędne, czyli bierzemy na przykład wodę, coś tam do ręki i mamy element przenikania na odległości piętnastu kilometrów. I muszę sobie tą wodę rozplanować tak, żeby ona mi starczyła na cały, na całe przenikanie. Temperatura była minusowa, woda była bardzo zimna, tak naprawdę woda może miała jeden dwa stopnie na plusie i w takim momencie nie za bardzo chce się tą wodę pić i nie potrzebujemy tak tej wody, żeby tą wodę tak uzupełniać. Ostatnim razem wyszło mi jeden litr wody na, tak naprawdę na cały dzień. Niezbędnym, niezbędnym czynnikiem ogólnie uzupełniania naszych minerałów są witaminy tak naprawdę. Witaminy biorę cały czas, okrągły rok, dzień w dzień, w różnych dawkach. Jeżeli przychodzi tutaj okres właśnie przed, przed ćwiczeniem, zwiększam moje witaminy tak naprawdę o sto procent. Są to tak naprawdę te podstawy. Podstawa: witamina C, omega trzy, witamina D trzy, Magnez, cynk, witaminy z grupy B i probiotyk, ewentualnie ostropest plamisty, N A C i tak dalej, i tak dalej. Są to tak naprawdę witaminy, które są niezbędne w funkcjonowaniu każdego kulturysty, ale ja uważam, że żołnierz też powinien dbać o swoje uzupełnianie witamin, bo jest to tak naprawdę niezbędne. Kiedy jest minusowa temperatura lub kiedy jest niska temperatura, jesteśmy narażeni na przeziębienia, jesteśmy narażeni na infekcje i tak dalej. Także uważam, że witaminy to jest niezbędny kompan w funkcjonowaniu każdego żołnierza. Zostaje nam ostatni dzień. Ostatni dzień, który tak naprawdę już jest dniem po ćwiczeniu, zakończenie ćwiczenia. Wracam z ćwiczenia i muszę odbudować swoją wagę. Zawsze przeważnie jest tak, że jak wracam, patrzę na moją wagę, staję na wagę i widzę na przykład różnica w wadze między początkiem ćwiczenia a końcem tego ćwiczenia, to jest zazwyczaj u mnie około dwóch do dwóch i pół kilograma w maksie na minusie, czyli wtedy zaczynam uzupełniać już powolutku w moją, moją wagę, uzupełniać kalorykę i tak dalej, i tak dalej. Jest to u mnie standardowe śniadanie, ale oczywiście tutaj też bazuję na dużej ilości owoców, żeby pobudzić mój glikogen wątrobowy. Także jeżeli chodzi tutaj o śniadanie, wracam z ćwiczenia, zaczynam śniadanie. Śniadanie jest bardzo syte, standardowe, płatki owsiane, jajka całe, białka jaj, ewentualnie tosty z serem, yy, yy, owoce, przede wszystkim owoce, trochę masła orzechowego i tutaj mam kalorykę naprawdę już wysoką w pierwszym posiłku. Posiłków w ten dzień jem tak jak w normalny dzień, czyli uzupełniam sobie cały czas co trzy, co cztery godziny te posi-, te, tą kalorykę, która, która została stracona. Na takie odbudowanie wagi potrzebuję maksymalnie dwóch dni, bo moja waga, że tak powiem, ona potrafi się bardzo mocno gdzieś tam na tych ćwiczeniach rozjeżdżać. Czasami to jest tak plus minus pięć kilogramów. Mój organizm jest do tego przyzwyczajony, że ja bardzo szybko to odbudowywuję. Chodzi tutaj tylko o zwiększenie kaloryki, zwiększenie wody i tak naprawdę mamy już maksymalnie po dwóch, po trzech dniach już jesteśmy, już jestem gotowy do takiego samego trenowania i do takiego samego spożywania kalorii, jak robiłem to przed danym ćwiczeniem. Jeżeli chodzi tutaj o sprzęt, jeżeli chodzi tutaj o podwójną dobę, bazuję tutaj na większych plecakach przede wszystkim. Plecak musi być większy, bo oczywiście jesteśmy dłużej w terenie, tak? Jest to plecak w pojemności dziewięćdziesiąt litrów, ale zazwyczaj Bazuję na czterdziestce piątce, tutaj akurat mamy, mamy plecak Hardego. On właśnie jest w pojemności czterdzieści pięć litrów, jest bardzo wygodnie otwierany, bo tu jest, zamek jest po prostu tak skonstruowany, że nie musimy wyciągać wszystkiego. Jeżeli mamy coś na spodzie plecaka, to nie musimy wyciągać wszystkiego, tylko po prostu otwieramy sobie ten plecaczek jak walizkę i mamy wszystko pod, pod ręką, potem zasuwamy. Umożliwia mi to szybkie działanie, szybki, szybkie nałożenie sprzętu na siebie, ewentualnie szybka ucieczka lub wejście po prostu w dane przedsięwzięcie, jakie mamy po prostu w programie danego ćwiczenia, tak? Jeżeli chodzi tutaj o sprzęt, który, który używam na takich ćwiczeniach, różnie to robiłem, bo wiele osób mówi, że na przykład plate carriery, kamizelki taktyczne nie są dobre na pracę w lesie. Akurat mi osobiście bardzo dobrze się pracuje na plate carrierze, ale myślę, że takim podstawowym, głównym, głównym, główną kamizelką, a tak naprawdę już nie kamizelką, ale szelkami, są to chestriki, tak zwane chestriki, które pokrywają nam przedni, przednią ramę naszego ciała. Jesteśmy tutaj wyposażeni, mamy wszystko pod ręką, czyli magazynki i tak dalej, a plecy mamy na tyle wolne, że możemy spokojnie sobie zarzucić plecak i nie mamy tego dyskomfortu, że robimy, że my czujemy jakiego, jakiegoś garba, czy źle nam się coś na plecach układa, bo tu chodzi o naszą mobilność, o naszą szybkość, o nasze, o nasze tak naprawdę skoordynowane i odpowiednie działanie, żeby było efektywne, dynamiczne i sukcesywne. Myślę, że na, w tym odcinku mamy wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli byście chcieli więcej takiego tematu jak łączenie diety, łączenie z innymi pasjami lub tak, tak jak ja ogólnie żyję, czyli jestem kulturystą, jestem żołnierzem, jestem czynnym kulturystą, bo mam w planach już wystartować niedługo na, na, moje, na zawodach. Aktualnie się szykuję tak naprawdę już gdzieś do jakiegoś startu. To dawajcie znać w komentarzach, subskrybujcie kanał z opcją dzwoneczka i co, do następnego i pozdrawiam.